Cześć kochani, co trzeba zrobić, żeby mieć wymarzoną, dobrą pracę? Trzeba dobrze wypaść na rozmowie kwalifikacyjnej. Dzisiaj w Kammel Channel powiem Wam, jak to skutecznie zrobić. Chodźcie. Przeciętna rozmowa o pracę trwa czterdzieści minut, ale okazuje się, że co trzeci szef już po dziewięćdziesięciu sekundach wie, czy chce Was zatrudnić, czy nie. Mało tego, większość z nich bardzo dobrze wie, co ich najbardziej wkurza. Najczęściej chodzi o brak kontaktu wzrokowego, o brak uśmiechu i o to, że siedzicie na tej rozmowie powyginani w chiński paragraf, zamiast usiąść normalnie jak człowiek. Skoro wiadomo, że dziewięćdziesiąt sekund, dziewięćdziesiąt sekund może wystarczyć, żeby podjąć decyzję, czy zostaniecie przyjęci, czy nie, trzeba zastanowić się nad tym, jak dobrze zrobić pierwsze wrażenie. Oto moja lista propozycji. Po pierwsze, przychodźcie zawsze na czas. Ludzie nienawidzą spóźnialskich. Więc sprawdźcie, gdzie jest siedziba firmy, w której będziecie być może pracować, jak tam dojechać. Zastanówcie się, czym, żeby absolutnie być pięć, przynajmniej pięć minut przed czasem. Jeśli wchodzicie na spotkanie o pracę z teczką pełną dokumentów, miejcie tylko te najważniejsze i dobrze je posegregujcie. Jeśli wasz rozmówca poprosi o C V, natychmiast je wyciągnijcie. Nie może zdarzyć się sytuacja, w której będziecie szukać tych dokumentów. Ktoś, kto ma w teczce bałagan, być może ma go również w głowie. Takich ludzi wasi przyszli szefowie nie potrzebują. Po fazie pierwszego wrażenia przychodzi czas na pytania. Te zazwyczaj się powtarzają. Oto niektóre z nich, te najważniejsze. Pytanie, jakie są twoje słabe strony? I tu uważajcie, bo jest podstępne. Rekruterzy i szefowie zazwyczaj wcale nie chcą wysłuchiwać waszej samokrytyki i opowieści o tym, jak w życiu prywatnym na przykład jesteście bałaganiarzami. Więc po pierwsze, nie opowiadajcie o prywatnych sprawach, a po drugie, jeśli mówicie o zawodowych, to tylko o tych, w których się doskonalicie. Odpowiedź może brzmieć na przykład: aktualnie mocno pracuję nad tym, żeby moje prezentacje były jeszcze lepsze. Niektórzy szefowie albo ich wysłannicy zwani rekruterami lubią zadać pytanie wprost. Dlaczego powinniśmy cię zatrudnić? No właśnie, dlaczego? Powołajcie się tutaj na swoje doświadczenie, które będzie spójne z tym, czym zajmuje się wasza ewentualna przyszła firma. Otóż powinni mnie Państwo zatrudnić, ponieważ przez ostatnie trzy lata pracowałem nad tym, nad tym i nad tym, co ściśle wiąże się z tym, czym Państwo zajmują się na co dzień. Czemu zmieniłeś pracę? To pytanie jest bardzo niebezpieczne. Dlatego odpowiadając, skupcie się na samych pozytywach, zostawiając za sobą wszelkie negatywy. Zdecydowanie lepiej jest opowiedzieć o tym, że chcecie się rozwijać, potrzebujecie nowych wyzwań, do których macie wielki potencjał i ochotę, niż na przykład żalić się na szefów, atmosferę czy organizację w starej pracy. To wielki błąd, ponieważ ci, którzy będą tego słuchać, mogą sobie pomyśleć, aha, jak mu się coś nie spodoba, będzie się po nas woził dokładnie tak samo. Nie bierzemy. I na koniec dwie ważne sprawy. Po pierwsze, proszę, nie dominujcie na rozmowach kwalifikacyjnych. Jeśli rekruter bądź szef będzie stawiał Wam pytanie, odpowiadajcie zwięźle i na temat. Jeśli będzie mówił, nie przerywajcie mu, pokazując, że Wy też coś wiecie i macie na dany temat do powiedzenia. Nie zalewajcie go, nie wgadujcie go w ścianę. Ludzie tego nie znoszą, a Wy jesteście na straconej pozycji. Przede wszystkim słuchajcie, a dopiero później mówcie.
A sprawa numer dwa, przeanalizujcie swoje profile na social mediach, dlatego że siedemdziesiąt procent wszystkich polskich rekruterów sprawdza wasze konta na mediach społecznościowych. Dobrze by było, żeby były z wami spójne, żeby była tam prawda i żeby nie było tam dziwactw, które was na dzień dobry zdyskwalifikują. Powodzenia w poszukiwaniu pracy marzeń. A jeśli zastanawiacie się, jak poradzić sobie z tremą, co zrobić z rękami i w ogóle jak opanować język ciała, to proszę bardzo, na rozmowie kwalifikacyjnej możecie wykorzystać wiedzę z tego, z tego i może jeszcze z tego odcinka. Bardzo Wam polecam. Bądźcie ze mną, bo jak wiadomo, bez Was to kompletnie nie ma sensu. Zapraszam już teraz na kolejny Kammel Czanel. Aha, i zanim wyjdziecie z domu, spójrzcie w lustro, bo różne rzeczy mogą się zdarzyć.
So tell me about yourself.
Well, you know, I'm an organized person.
Tre, där, och kommer kommer då tre personer över.
I'm somebody who does not leave details out. I'm actually very, very good with groups, group work.
Men, men,
Mm-hmm.